Siemanko, widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku oczywiście z Runeterry, tak jest. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować deck, który powstał tak naprawdę dzięki nowym kartom, które pojawiły się w ostatniej aktualizacji. Żeby było ciekawiej, pojawi się ulubieniec graczy przede wszystkim Ligi Legend. Mam na myśli tutaj złowieszczego, potężnego Teemo. Przejdźmy do prezentacji talii. Wydaje mi się, że jest na swój sposób wyjątkowa. <laughs> Będę miał problem z nazwaniem tego odcinka, dlatego widzowie, że nie do końca wiem, jakby tutaj ładnie sobie ułożyć <laughs> słowa. Zacznijmy od Teemo. Oczywiście Teemo znacie, że ją uderzą w Nexus, no to pyk, leci pięć trujących grzybów do talii, randomowo, oczywiście losowo, do talii przeciwnika. No i jeżeli ta karta podniesiona będzie miała takiego grzybka, no to pyk, uderzamy w Nexus. Po co jest ten Teemo? <laughs> Razy jeden. Po to, że bardzo się przydaje do kończenia właśnie dzieła. Dzieła jakiego? No takiego, że zaraz zobaczycie, bo tak naprawdę ta karta, którą teraz widzicie, gra tutaj pierwsze skrzypce. Jeżeli już ją dobrze poznaliście i zagracie drugą taką kartę, zamieni się w taką. Bardzo fajna sprawa. Przy ataku, oj, poza nieuchwytnością, jak widzicie, zadaj jeden obrażeń, jeden punkt, <laughs> dobra, po prostu punkt obrażeń wrogom i wrogiemu Nexusowi. Jest to tyle fajne, że doskonale, widzowie, to działa z pozostałymi kartami, które mamy w naszym deku. Między innymi Bestia bardzo dobrze działa. Między innymi, słuchajcie, ta karta również bardzo dobrze działa. Przywołuje takie dwie karty i jak widzicie, pyk, znowu uderzamy w Nexus. Czyli o co tu, o co tutaj tak chodzi? Chodzi o to, widzowie, że omijacie jakby samo pole bitwy, zadając obrażenia prosto w Nexus. I pojawia się tutaj wybuchowiec, e, wybuchowiec nowicjusz. Co za piękna nazwa. Który przy ataku zadaje dwa punkty obrażeń Nexusowi. Znowu tutaj omijamy. Swoją drogą karta kiedyś była raczej rzadko spotykana, czasem grana oczywiście w Nexusie pod agro. To jak pojawiała się co jakiś czas. Po to też prześladowane, prześladowcze cienie, żeby dobrać te karty, które nas bardzo interesują. Pojawia się też bardzo rzadko spotykana, nie oszukujmy się, rusznikarka Frajdy. Kto wymyślał tę nazwę, widzowie? No i widzowie, Nie, nie wydaje mi się, że opłaca się tłumaczyć pozostałych kart, dlatego że najlepiej po prostu zobaczycie ich działanie w samej grze. Wszystko robicie, żeby zadać, właśnie omijając pole bitwy, obrażenia wrogiemu klejnotowi. Przy okazji tworząc jak najwięcej takich kart lub podobnych kart.
I jaki to jest deck? No gdzieś tam klasa, myślę, A. Widzowie, zacznijmy sobie grać oczywiście na e, normalkach. Będę miał więcej czasu, żeby omówić ten deck, jakieś tutaj fajne zagrania. Przyznam się szczerze, widzowie, bez bicia, że gram nim raczej rzadko. Co jakiś, co jakiś czas pojawiał się na moich streamach. Jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie, zapraszam bardzo serdecznie. Twitch kropka tv slash uszaak przez dwa a. Pojawia się coraz więcej osób. E, te wyniki faktycznie są coraz lepsze. No super sprawa. Mam nadzieję, że będę tylko lepszym streamerem, <laughs> ale na razie to nie wiem, czy do końca mi wychodzi. Dajcie znać w komentarzu, czy wychodzi, czy nie. Nie dobraliśmy karty, moi drodzy widzowie, tej nowej za dwa punkty akcji. Wymienię sobie tutaj wszystko, zaryzykuję. Na co my gramy, widzowie? Zilean i Jinx. Nie widziałem jeszcze takiego połączenia. <laughs> No jak sami widzicie, zbyt dużo kart do wyboru w pierwszej turze nie mieliśmy. Ale skoro mamy atak, zobaczmy, rzućmy tutaj kartę. Jest ona tyle fajna, że ma trzy punkty zdrowia. W drugiej rundzie jest naprawdę mało kart, które są w stanie ją skontrować. Zobaczcie, no i pyk, uderzymy, uderzymy za trzy punkty. Bardzo fajne obrażenia. Im, aha, bardzo ważna sprawa. Taka rada ode mnie. Starajcie się zadać jak najwięcej obrażeń. To musicie po prostu inwestować wszystkie zasoby, żeby zadawać jak najwięcej obrażeń. To jest bardzo ważne, widzowie. Przeciwnik tutaj sobie zostawił bardzo dużo punktów. Za bardzo nie rozumiem, na czym polega jego deck, więc zaraz może się przekonamy. Rozumiem tutaj, że staramy się jakoś może mieć jak najszybciej ulepszoną Jinx na stole. Tak jest, jest odrzu- odrzucenie kart, widzowie. Um, możemy sobie zagrać e, prześladowczy cień. Jest mała szansa, że dobiorę tutaj same zaklęcia. A no właśnie, widzowie. Beczki, beczki wydają mi się spoko, bo jeżeli dobierzemy później bestię zagłady, to ona nam przywróci zdrowie, widzowie, więc zaryzykujmy. Mamy tutaj też włączenie zmroku, bardzo fajna sprawa, widzowie. Możemy kliknąć na razie OK. Zawsze można też e, zabić którąś z tych beczek i dobrać karty. No, gra nas nie rozpiesza, bo dalej nie dobraliśmy tych nowych kart.
Nie chciałbym poznać tego, który cię obudził.
Bardzo chciałbym je zobaczyć. A przeciwnik bardzo dziwna talia, szczerze mówiąc, widzowie. Zobaczymy. Mój pies chrapie, widzowie. Także dodatkowe efekty. E, jak widzicie, widzowie, no za dobrze to nie wygląda. Dobro sobie krawa wyrzucił, jeszcze zadała nam obrażenia, więc my po prostu zabijmy tę kartę po to, żeby dobrać te, mam nadzieję, jednostki, które nas najbardziej interesują, bo nie wygląda to zbyt dobrze. Ta karta jest tutaj, jak widzicie, teraz bezużyteczna. Dobranie kart, no możemy zawsze liczyć, że się uda, ale to jednak jest pewna losowość. My nie mamy oczywiście tutaj czym blokować. To nam bardzo nie przeszkadza, aczkolwiek no beczki zadadzą nam też obrażenia, nie? Okej, pojawia się ta karta, widzowie, tylko jest mały problem, że my tak naprawdę jej nie odpalimy tutaj.
Ta karta jest bardzo ok, bo ma bardzo dużo ataku, ma troszkę też życia, więc jest w stanie zablokować e, atak, który niedługo nadejdzie.
Jinx tak naprawdę znaczy Jinx.
Jinx sobie zabijemy w następnej rundzie, wydaje mi się, że bez problemu.
Da.
Zwrotów nie przyjmujemy.
Tak jest. Bestia zagłady, bardzo dobra karta teraz. Przydałoby się zostawić nam na zaklęcie, bo wtedy na pewno wykorzystamy tego pana i ten pan by mógł zabijać te karty, które mają jeden punkt zdrowia.
Kierowniku, klucz złoty.
Może przyjrzyj się lepiej.
Kontynuujmy mój plan. Ma negację, widzowie, ma negację tutaj. Więc może nie ryzykujmy.
Rozwalisz, to płacisz.
Teraz ty nam się... Czekaj, tak, tak, dokładnie, bo ten ma efemeryczność, zabijmy Jinx. Jinx tutaj bardzo robi dobrą robotę, zabijmy ją. Jest tutaj oczywiście negacja po stronie przeciwnika, bo to jest Shurima, ale nie wiem, czy będzie chciał zużyć tak dużo punktów. Jedna Jinx mniej. Musieliśmy tutaj, widzowie, ryzykować, bo to jednak cztery punkty obrażeń, tutaj są zaledwie dwa. Może przywróćmy sobie, widzowie, póki jest szansa. Chciałem zostawić, tak, to prawda, ale wydaje mi się, że zaczyna być niebezpieczna sytuacja. Możemy nadal chyba ją zabić, widzowie, więc nie jest problem. Jakiś spory to. To zagranie nie jest sporym problemem. Tak, uda nam się odpalić oczywiście tutaj jednostkę. Jak widzicie, zrobimy sobie kopię. Następnie zamienimy. Okej, niestety przeciwnik na, na domiar złego gra to samo. Więc musimy, wydaje mi się... Może jeszcze nie, widzowie, może jeszcze tego nie róbmy. Wciąż wydaje mi się, że jest fajna sytuacja. No nie wygląda to fajnie, ale zabijemy te dwie karty chociaż. Będzie wymiana jeden za jeden najwyżej. Przeciwnikowi kończą się karty, my na szczęście możemy uruchomić zmrok, zawsze to jakieś zaczerpnięcie, widzowie. Więc gra się jeszcze nie skończy. No a tych obrażeń mało, mało, widzowie, malutko obrażeń, ale my zaraz sobie tutaj poradzimy ładnie. Najważniejsze jest to, że jesteśmy w stanie zabić tę kartę, nie tracąc tej. Zobaczymy, czy nam się to uda. Tak jest, musimy już to zagrać. Skąd możemy zaczerpnąć, widzowie? Pytanie ze stu punktów. No z Nexusa raczej, widzowie, bo tutaj zabicie, próba zabicia tutaj Jinx... Yy... Chyba że w następnej rundzie zagramy tę kartę i wtedy zaatakujemy. To jest jakiś plan, widzowie. Próba zabicia Jinx. W następnej e, faktycznie próbie. W następnej rundzie.
No tak, nie zagrałem zmroku, widzowie. Katastrofalny błąd po mojej stronie, widzowie, niestety. Bo przecież ta karta miała tam wcześniej zmrok i nie uruchomiłem. Powinienem mistyczny pocisk poczekać, być cierpliwy, ale tego nie zrobiłem, widzowie. Ogromny błąd teraz po mojej stronie.
Można to cofnąć.
Ale na szczęście możemy tutaj zablokować wszystkie te karty. Tak jest, widzowie.
Może przyjrzyj się lepiej.
Mamy drugą kartę. Jest idealnie. Zobaczymy, co zagra jeszcze przeciwnik. Wciąż e, tutaj grozimy zabiciem e, tej Jinx. Gorzej, jeżeli tutaj będzie karta, wyrzuć jedną kartę Jinx z awansem. Nie skontrujemy tego. No ale i tak będzie Jinx mieć awans.
Czas minął!
No i niestety nasz plan tutaj nie zadziała, widzowie, dlatego że jest troszkę więcej życia. Zagrajmy jeszcze spokojnie, widzowie. Okej, zastanówmy się, bo mam mało punktów, widzowie. A uważam, że jestem w stanie skończyć to w tej rundzie. O tak, widzowie, jestem w stanie to skończyć. Wydaje mi się, że Jinx, jeżeli ma tutaj zaklęcie, to faktycznie odpali się z super rakietą, ale to nie jest dla nas problem. Zabiję nam tylko tego kolegę. To nie jest jakiś e, wielki ból. Za ile tutaj zaatakujemy Nexus przeciwnika? Mało, mało, widzowie. Nie możemy sobie na to pozwolić. Bo nawet jeżeli tutaj to będzie jeden, to nie zadziała, bo mamy tylko dwa, więc kontynuujmy nasz plan.
Moje pierwsze duże zadanie.
To jest jednak jeden punkt obrażeń wszystkim wrogom. Jeżeli rzuci to teraz, to widzicie, to jest zaklęcie powolne. Wydaje mi się, że to wygrywamy mimo wszystko. Okej, okej.
Na razie!
Nie wydaje mi się, żeby była tu karta, która umożliwi skończenie mu gry. Nie, nie wydaje mi się, widzowie.
Posłuchaj mnie!
Tak jest. Ciekawy deck. Przyznam się szczerze, że nie spotkałem go. Coś nowego, coś fajnego. Jak widzicie, starałem się zrobić wszystko, żeby tam gdzieś tam po drodze atakować ten Nexus przeciwnika. Za bardzo nie chciałem wchodzić tutaj w szranki na polu bitwy. Całkiem fajna gierka wyszła. Nie do końca było wiadomo, kto wygra. Na szczęście przeciwnik nie miał dobrej karty na koniec. Ten matchup jest...
Trudny do, do ogarnięcia, widzowie. Zostawmy sobie jeden punkt, bo to jedno, jedno takie zaklęcie. Dlatego, że zawsze warto coś tutaj zamienić. To jest bardzo fajna swoją drogą karta, dlatego że może blokować jednostki przeciwnika na początku. Minus jest taki, widzowie, że to jednak my atakujemy w pierwszym i trzecim tokenie. Co to właściwie znaczy? A to znaczy, widzowie, że w czwartej rundzie może być po prostu koniec gry i, i dostaniemy wciry. Z drugiej strony, widzowie, zwróćcie uwagę na to, że nie mamy tej nowej jednostki, która by robiła nam robotę na stole, prawda? Bo byłaby gdzieś tam szansa grożenia tym kartom, które byłyby na stole, a tak? No niestety. W najlepszym wypadku zaatakujemy w rundzie trzeciej, rzucając dwa, jeden, dwa. No my nic tutaj nie zrobimy. Nawet gdybym rzucił tutaj obserwatora, to by nam nic nie dało. Dwa punkty. Nie mamy karty pod zmrok. O właśnie, popełniłem w poprzedniej grze błąd, ale mimo wszystko udało nam się wygrać, także kozak. Flo Florin, co tam zrobisz, kolego drogi? My na razie oczywiście nie wykorzystamy tego, ale... Ale mamy fajny atak na, na szczęście w następnej rundzie. Okej, fajnie, że atakuje już teraz.
Dam radę.
Nie, nie będzie tutaj jakiegoś pogromu ze strony przeciwnika, gdyby zrobił większą liczbę kart na stole. Okej, pauza. No, będzie ten atak, widzowie. No, będzie ten atak. Będzie nieszczęsny atak przeciwnika zaraz.
Moje pierwsze duże zadanie.
Azir, bardzo dużo zużytych punktów. My tutaj nie mamy. Ajajaj. Atakujemy. Faktycznie fajne obrażenia, bo to jest dycha, widzowie. Ale problem jest taki, że nie wiem, czy ja dam radę się obronić. E, nie wiem, czy ja dam radę się po prostu obronić w następnej turze.
Oby to wypaliło.
Bardzo fajne obrażenia. Tak jak widzicie, co z tego, że zablokował jedną tutaj kartę? <laughs> Jakby nie patrzeć, widzowie, to nadal olbrzymie obrażenia. Beczki mogą... Beczki są o tyle fajne, widzowie, zaraz wam pokażę, bo zobaczcie, on rzucił taką kartę, nie? A my robimy teraz tak i te karty pozwalają nam blokować. I to jest fenomen. A no dokładnie, pojawi się oczywiście tutaj za chwilkę Azir, ale to nam nie przeszkadza jakoś specjalnie. Azir, mam na myśli, przywoła tego jegomościa. A oczywiście blokujemy jego, bo on zadaje dwa punkty obrażeń. Czy chcemy tutaj blokować? Mm, możemy, ale nie musimy nawet tego robić, bo mamy bardzo dużo życia na Nexusie. A oczywiście te karty chciałbym, żeby przeżyły. W razie co mogę skontrować, gdyby jakaś była w ogóle próba zabicia, ale wątpię, że będzie, bo nie ma tu takich kart. Okej, w porządku.
Będzie tutaj duet. Skopiujemy tego użytkownika, kolegę, dlatego że zobaczcie, tu jest tak, dwa, dwa i dwa. Wciąż możemy fajnie, widzowie, blokować, to nie jest duży problem.
Zawsze tu leżało.
Rozwalisz, to płać.
To jest, to oczywiście jest frustrujące dla nas, ale... Chodzi o Azira. Azir ma za chwilę awans, widzowie.
Chwalebne poświęcenie.
Niestety, tu będzie awans.
Co złego, to nie ja!
Okej, to nas jeszcze, widzowie, bardzo nie boli. Tak jak mówiłem, no... Pauzował, pauzował i wypauzował całkiem sporo. Dobra, mamy Mystic Shot i to, to może być warunek naszego zwycięstwa.
To moje drugie imię.
Jakież potworne czymkolwiek jest
Irelia też z awansem, no tragedia. A szczęście ta karta może bronić.
Zawsze tu leżało.
To jeszcze nie jest dużo obrażeń, bo zaatakujemy pełnym stałem, widzowie, wtedy. Mamy przewagę na stole. Widzowie, wydaje mi się, że to jest G G.
Pochwalcie ląd.
Tutaj miałem jeszcze defensywny, powiedzmy, mistyczny pocisk, gdyby coś nie wypaliło. No ale tak, zwycięstwo należy do nas. Yy, widzicie, troszkę wydaje mi się, że yy, przeczekał sobie sytuację kolega. Przeczekał sobie kolega sytuację jeszcze, widzicie, na spokojnie. Oczywiście, gdyby była następna runda, <laughs> no to nie mielibyśmy szans, ale wygraliśmy już w tej. Bardzo fajny deck, jeżeli chcecie sobie tam pograć nawet na zwykłych gierkach, czy na rankedy bym polecał. Widzieliście, wygraliśmy z Irelią Azirem, to jest duży sukces, ale widzicie też, co się dzieje, widzowie, jeżeli nie dobierzecie po prostu nieuchwytnej jednostki, która jest stanowa, bardzo silna, bardzo fajna. No cóż, widzowie, dziękuję wam bardzo serdecznie, pamiętajcie o Twitchu, zapraszam was bardzo serdecznie, link oczywiście w opisie tego filmu. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się, jo!